Ostatnie pytanie, Marto.
Tegoroczna kampania wyborcza w Zamościu stała się bardziej brutalna niż ta, którą obserwowaliśmy cztery lata temu. Niewybredne komentarze w sieci, pomówienia, pozwy sądowe. Pewna część kampanii przeniosła się, jak możemy obserwować, do internetu. Podoba się panom ten kierunek zmian? Pan Paweł Biłant.
Znaczy, kampania internetowa uważam, że jest bardzo dobrą kampanią, dlatego że trafia do bardzo szerokiego grona ludzi. Billboard, jakiś baner, prawda, tylko pokazuje osobę. A tam można poczytać program, prawda, można przeczytać program, poglądy mm, danego kandydata. I uważam, że to jest bardzo dobre, bo wtedy człowiek, każdy człowiek może się zapoznać z kandydatem. Nie tak jak było do tej pory, że aha, no widział baner, no to może zagłosuję na tego, może tamtego. Wybór nie był świadomy de facto, prawda? Tylko to wyglądało to tak, że się napatrzył na jakąś twarz, o, podoba mi się ten pan, to za niego zagłosuję, prawda? No teraz mamy tak, że mamy te wybory w miarę świadome dzięki temu. Jeśli chodzi o komentarze, no to mm, podejrzewam, że te komentarze są w jakimś tam sensie stymulowane przez osoby, które popierają danego kandydata, tak? One popierają danego kandydata, więc skupiają się na, na, na ataku kontrkandydata. Nie wiem, czy to jest dobre, czy nie. Ja tego nie czytam w ogóle. Nawet nie mam czasu oglądać y, y, jakichś tych artykułów, y, gdzie, w których występuję, czy jakichś tam nagrań. Po prostu nie mam na to czasu. Natomiast, y, tak jak mówię, no, negatywne komentarze są też potrzebne kandydatom, bo ja uważam, że negatywne komentarze też kreują y, pewien pozytywną opinię. Tylko nigdy o pozytywnych opiniach się nie, nie pisze na, na Facebooku. Natomiast jeśli chodzi o, o takie pozwy, no to pff, y, mnie nikt nie pozwał, <laughs> szczęście. Ja też nikogo nie zamierzam pozwać. Jeżeli ktoś ma o mnie złe zdanie, gratuluję, to może powinniśmy się najpierw spotkać, porozmawiać, wtedy może by zmienił zdanie o mnie. A takie oszczerstwo jakieś, niech pisze. No. To tak jak mówił y, chyba Stanisław Lem, y, siedzę w najbardziej ustronnym miejscu mojego domu, czytam pańską krytykę. Za chwilę będę miał za sobą. Dziękuję. <laughs>
Pan Andrzej Wnuk?
Proszę Państwa, ta kampania rzeczywiście różniła się od poprzednich kampanii, była bardziej zdecydowana, mocniejsza, o wiele bardziej wizerunkowa niż poprzednia, ale też myślę, że bardziej merytoryczna. I ja się bardzo cieszę, że podczas tej kampanii, tak jak dzisiaj i w poprzednich dniach, a mam nadzieję, że jeszcze przez następny tydzień, będę mógł prezentować swój pomysł na miasto. To, jak miasto powinno żyć, jak, jak powinno wyglądać, jak powinniśmy zarządzać tym miastem, w jaki sposób organizować pracę dla mieszkańców, jak otworzyć, jak ściągać inwestorów. Czegoś takiego przez ostatnie lata nie było. Mówiono tylko o tym całym sztafażu, landszafcie i o wszystkich rzeczach, które tak naprawdę, jak widać było po sondzie, nie interesują mieszkańców. Ta kampania też pozwoliła mi na jedną niesamowitą rzecz. Ja e, mieszkam, pracuję w Zamościu, urodziłem się, wychowałem się w Zamościu, ale przez e, ostatni czas e, pracowałem trochę w Warszawie, Białej Podlaskiej, Chełmie, Lublinie i od Zamościa troszeczkę się oddaliłem. Wróciłem tutaj dwudziestego drugiego września, wziąłem urlop i od tego czasu ciężko pracuję nad tym, żeby przekonać e, moich e, sąsiadów, przyjaciół, kolegów, że w Zamościu może się dużo zmienić. I poznałem w trakcie tej e, kampanii naprawdę niesamowitych młodych ludzi i starszych również, którzy mają ciekawe pomysły, którzy są bardzo pracowici, kreatywni. Cała moja kampania, która podobno jest bardzo nowoczesna i w Zamościu niespotykana, tak jak mówią konkurenci czy też obserwatorzy, e, jest zrobiona rękami ludzi z Zamościa. To nie jest, to nie jest firma z Warszawy czy skądś, która przyjechała i stworzyła, wykreowała wizerunek. To są ludzie stąd, to oni robili film reklamowy, to oni robili zdjęcia, to oni e, robili grafikę do plakatów, ulotek i tak dalej. Coś niesamowitego, jak zdolnych ludzi w Zamościu mamy. Trzeba ich tylko pokazać i promować. Dlatego chcę otworzyć to miasto, otworzyć urząd na nowych ludzi.